Zanim zaczniemy odcinek, mała autopromocja. Mój drukowany przewodnik po Lazurowym Wybrzeżu jest już dostępny. Szczegóły na stronie lazurowewybrzeże.pl. Można ten adres wpisać z polskim znakiem. Koniec autopromocji. Bonjour, dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Tomasz Bobrowski, a to jest już 56. odcinek mojego podcastu o życiu we Francji. Tym razem wspólnie z Dominiką. Kto jest stałym słuchaczem podcastu, ten dobrze zna Dominikę, bo gościła już w wielu wcześniejszych odcinkach podcastu, więc tym razem z Dominiką będziemy narzekać, będziemy marudzić, bo temat odcinka to rzeczy, które nas wkurzają we Francji i Francuzach, których nie lubimy, które nas denerwują, więc no, jeżeli nie lubicie narzekania, to nie słuchajcie, a jeżeli chcecie się dowiedzieć, co nas w tej Francji denerwuje i wkurza, we Francji lub we Francuzach, no to w tym odcinku właśnie o tym porozmawiamy. Przygotowaliśmy każdy z nas po 3 takie rzeczy, żeby też nie narzekać, nie marudzić za dużo na zbyt wiele różnych wątków. I właśnie teraz zapraszam do ich wysłuchania. A króciutko o Dominice, jeżeli po raz pierwszy słuchacie podcastu, Dominika jest przewodniczką, tak jak ja, po Lazurowym Wybrzeżu, ale również może Wam pomóc w zakupie nieruchomości w tym regionie. No i również prowadzi butikowe biuro podróży. Możecie Dominikę znaleźć na stronie internetowej wycieczkidofrancji.pl. Warto zerknąć i pod taką samą nazwą Dominika jest dostępna w serwisie Instagram, ale również też na Facebooku. No, wszystkie linki przydatne znajdziecie w notatkach do tego odcinka, więc tam wystarczy zerknąć i sobie poklikać w to, co Wam się przyda. No, znajdziecie tam też linki na moje strony, więc zapraszam do odwiedzin lazurowyprzewodnik.pl, prowansja.pl i na Instagramie jako Lazurowy Przewodnik również jestem, również tam możecie mnie znaleźć. To, żeby już nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania tego lekko marudnego odcinka. I znowu jesteśmy u Dominiki z widokiem na całe morze. Piękny widok, siedzimy sobie na tarasie, dlatego, moi drodzy, będziecie pewnie słyszeć, czy to może trzaski drewna, na którym siedzimy, czy może ptaki, czy może jakieś wiercenia u sąsiadów dookoła. Dzień dobry, Dominiko.
Dzień dobry, Tomku. Dzień dobry naszym słuchaczom.
Dawno nie nagrywaliśmy wspólnie.
Oj, dawno, co?
Stęskniłem się trochę, a ty?
Ja też się stęskniłam.
To się bardzo cieszę. To co, przechodzimy do tematu odcinka.
Tak.
Muszę ci powiedzieć i zadać pytanie wstępne, bo widzisz, ja byłem przekonany, że w odcinku na temat tego, co nas wkurza we Francji i Francuzach, że będę gadał, gadał i nie będzie końca i że w ogóle to będzie tak łatwo, żeby 3 rzeczy, które mnie wkurzają, znaleźć. A nawet tak trudno, żeby tylko do 3 się ograniczyć, że to mi pójdzie jak z płatka, a wcale nie.
Miałeś trudność.
Miałem wielką trudność.
Ja też miałam trudność, ale potem jak się otworzyły <laughs> pewne moje Klapki w mózgu, to jednak uruchomiło się lawina takich drobnych, małych rzeczy, ale skupiłam się na takich trzech, które chyba tak mi przeszkadzają trochę w życiu we Francji i nie mogę się do nich przyzwyczaić.
No właśnie, bo moi drodzy, rozmawiamy dzisiaj o tym, co nas wkurza, co nas denerwuje we Francji, we Francuzach, czego nie lubimy. Postaramy się, żeby nie było strasznie negatywnie.
Nie, nie, to nie chodzi o to, że ma być tak negatywnie, bo jest tyle rzeczy, które lubimy, które pozwalają nam tutaj żyć, prawda? Więc absolutnie jest bardzo wiele rzeczy, które lubimy.
Tak jest.
No ale jak to w życiu normalnym i w codzienności bywa, są pewne rzeczy, które nas denerwują.
Tak jest. No właśnie muszę Ci powiedzieć, właśnie jeszcze wrócę do początku, że no bo ja jednak trochę narzekam na tą Francję, na tych Francuzów, no w sumie nie ma dnia, żeby coś mnie nie wkurzało i dlatego naprawdę myślałem, że będzie mi łatwiej, że będę miał taki wielki wybór tego, czego nie lubię, co mnie wkurza, a okazuje się, że nie jest tak źle mimo wszystko. Nie jest tak źle.
Nie, nie jest źle, myślę, tak.
Bo kiedy już mamy tak merytorycznie omówić coś, co mnie denerwuje i dlaczego, to się okazuje, że a to mnie wcale nie denerwuje, a to tylko chwilowo.
Ma to swoje dobre strony.
Dokładnie, dokładnie.
Tak.
No to co, to przejdźmy. Moi drodzy, jeszcze tylko przypomnę, że...
Może powiedzmy o koncepcie, że my tak.
No właśnie, to chciałem teraz dokładnie przypomnieć, że koncept jest taki, że przygotowaliśmy po 3 rzeczy, które nas denerwują, wkurzają, których nie lubimy we Francji i Francuzach. I ja nie wiem, co przygotowała Dominika. Dominika nie wie, co przygotowałem ja. Mam nadzieję, że nie przygotowaliśmy przypadkiem 3 takich samych rzeczy, bo zamiast 6 będziemy mieli 3.
Tak, ale być może to...
<laughs> Może każdy będzie miał inne uzasadnienie.
<laughs> Tak, właśnie, każdy będzie miał inne uzasadnienie.
To co? Pierwsza rzecz, która Ciebie wkurza, której nie lubisz we Francji, Francuzach lub po prostu, która Cię irytuje.
Mam tu takie słowo, którego ja osobiście sama nie lubię i być może to mnie tak właśnie denerwuje we Francuzach. Służbiści. Tacy... Na wszystko musi być papier, na wszystko musi być list wysłany pocztą. W życiu... Ktoś teraz trąbi pewnie, właśnie listonosz <laughs> przyjechał.
Ktoś trąbi, ale tak, siedzimy na... A do Ciebie właśnie.
Może tak.
<laughs>
Na wszystko właśnie trzeba chodzić na pocztę, żeby wysyłać jakieś zwykłe dokumenty, które u nas wysyła się po prostu mailem i wszystko to jakoś tak szybko, szybko działa. Często się ze zwykłej sprawy robi bardzo skomplikowana sprawa i nie możemy tego załatwić. Mi się wydaje, że to szybko mogę załatwić, ale okazuje się, że nie. Że jest to bardzo trudne i że właśnie ta administracja, to się wiąże też z tą francuską administracją, że tu wszystko na wszystko musi być pozwolenie, na prawie każdy zawód, który wykonujesz, musisz mieć specjalne pozwolenie. Więc tak naprawdę no, jest trudno przejść przez to wszystko. Nie wiem, czy twoje odczucia są podobnie.
Pozbawiłaś mnie mojego awaryjnego czwartego punktu, bo dokładnie miałem napisane poczta to świętość.
Tak?
Że chciałem powiedzieć, że nigdy w życiu nie byłem tak często na poczcie jak we Francji.
Poczta, tak. Ja też nie, ja też nie.
Nie wysyłałem tylu dokumentów, tyle potwierdzeń odbioru, tyle listów poleconych. W życiu zostawiam majątek na poczcie po prostu tutaj.
Tak. Tak. I to jest, i ta poczta cały czas to jest obowiązkowe.
To jest obowiązkowe. Trzeba.
Nie możesz pewnych rzeczy Nie wysłać pocztą.
Na przykład teraz zamykam konto w banku i ten bank jest dosłownie 200 metrów od mojego miejsca zamieszkania. Mógłbym tam pójść i złożyć dokument, że zamykam, ale nie mogę. Ja muszę to wysłać pocztą za potwierdzeniem odbioru i oni w ciągu 2 tygodni zamkną mi konto. Więc na pocztę mam dalej niż do tego banku, ale muszę iść na pocztę, wysłać dokument do banku.
Tak, tak. Tak, i zapłacić 4 euro za list, czy 5, czy 6, tak, tak, tak.
I zapłacić chyba nawet więcej, tak?
Także ta administracja i to piętrzenie się tych dokumentów, tego wszystkiego po to, żeby chyba ktoś mógł pracować, tak mi się wydaje, to jest takie naprawdę, takie, tak, biurokracja, tak, takie drapanie się prawą ręką po lewym uchu, tak?
Tak jest. No czyli witamy we Francji, biurokracja. <laughs>
Moglibyśmy pójść szybko, prosto, ale nie, musi być tak na okrągło.
Tak jest. No to jesteśmy zgodni.
No to co, teraz twoja kolej.
To w takim razie mój punkt, widzisz. Ja z kolei wchodzę w internet, bo zapisałem sobie, i to mnie strasznie irytuje i denerwuje, że nikt w tym kraju nie odpisuje na maile, mimo że wszędzie są podawane adresy e-mail. Każdy wszędzie podaje, na wszystkich stronach internetowych, urzędy, no wszędzie są podane adresy e-mail i nie wiem po co, ponieważ i tak nikt z nich nie korzysta, nikt nie odpisuje na te e-maile.
Brawo. <laughs> Tak, tak, tak. Tak jakbyś...
Jestem chory, jak mam coś, znaczy inaczej od razu zakładam. Ja niestety jestem ten typ, podobno jak premier Polski Morawiecki, <laughs> że wszystko załatwia mailami, w korporacyjny sposób. I rzeczywiście ja wolę wysłać maila niż zadzwonić, ale to we Francji nie działa. Ja i tak piszę maile, kiedy widzę, że jest adres i nie wiem po co, jestem strasznie naiwny, bo potem się okazuje, że i tak oczywiście odpowiedzi nie ma.
Nikt nie odpisuje. Tak, tak, tak. Tak jakbyś, no, nie, do nikogo nie trafiasz, tak? Do nikogo nie trafia ten mail.
Ja nie wiem właśnie, czy oni siedzą, widzą, że mail wpłynął, ale go kasują, albo nie czytają, albo w ogóle nie zaglądają do skrzynki pocztowej.
To prawda, że jest... Tak. Ja miałam właśnie taki szok kulturowy, jak przyjechałam do Francji te 9 lat temu i pracowałam przez pierwszy rok w Monako i przyjechałam z dużej korporacji z Warszawy, gdzie naprawdę jakby jak klient pisał do ciebie maila, to znaczyło, że musisz mu odpowiedzieć w przeciągu najbliższej godziny, 2 albo 3.
<laughs>
A tu piszesz jako klient, jako inna firma, chcesz coś zamówić, coś kupić, nie wiem, spotkać się z nim, z kimś i nie otrzymujesz odpowiedzi na maila po 3 dni, 4 dni, tydzień. I tak to 2 tygodnie, tak.
Ach, 2 tygodnie nawet. Ja czasem je przypominam, wysyłam ponownie prośbę o odpowiedź i nie ma.
I tak, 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 tak.
Nie ma odpowiedzi, mail przepadł.
To rzeczywiście tak.
Więc trzeba dzwonić, trzeba iść osobiście albo iść na pocztę, dokładnie.
Może gdybyś wysłał list, to by było.
<laughs> No jak wyślesz za potwierdzeniem odbioru, na pewno w końcu odpowiedź będzie. No jasne. No to jesteśmy zgodni.
Tak.
To w takim razie druga rzecz, która Ciebie denerwuje.
Druga rzecz, która mnie denerwuje, zastanawiam się, od czego zacząć. Może zacznę od tego, że Francuzi są tacy dość roszczeniowi. Roszczeniowi pod względem tego, że państwo, że kraj musi się nimi opiekować, że im się wszystko należy, że też tak są. Myślę, że mają gdzieś tam taki kompleks tego, że kiedyś byli takim narodem, który był uważany, gdzie język francuski jakby no, królował tutaj na wszystkich dworach, tak?
królewskich, europejskich był bardzo poważany, wszyscy musieli mówić po francusku i że byli takim no, bardzo też zamożnym narodem. I ta roszczeniowość w tej chwili mi się kojarzy z tym, że jak, nie wiem, coś nam się nie udaje, to zawsze możemy się zwrócić o pomoc do państwa i ono nam pomoże i to nam się należy i nie jesteśmy za to wdzięczni. Jakby dla mnie jako Polki jest trudno zrozumieć, że nie muszę liczyć na siebie samą, tylko właśnie liczę na państwo, bo cały czas gdzieś tam ono za mną stoi i to mi się należy. Gdzieś kilka razy byłam świadkiem właśnie takiej postawy roszczeniowej wśród ludzi, którzy na przykład nie pracują, bo im się nie chce, bo im się nie opłaca wręcz, tak, bo zasiłek jest lepszy, nie muszą chodzić do pracy, wydawać pieniędzy na, nie wiem, na posiłki w restauracjach, malować się i tak dalej.
Bo im się nie opłaca pewnie, bo zasiłek jest lepszy.
Lepiej zostać w domu i po prostu sobie korzystać z tego, co państwo daje. Także ta roszczeniowość mnie tak trochę denerwuje w tym u Francuzów. Nie wiem, czy ty masz takie odczucia.
No, ciekawe. To znaczy ja to oczywiście dostrzegam, postrzegam to jak najbardziej, widzę to prawie codziennie, ale chyba nie jest to jakiś taki dla mnie znowu problem, żebym mógł to wpisać na listę tego, co mnie wkurza u Francuzów.
Mhm.
Może to rzeczywiście, że oni często zamiast wybrać pracę, wolą zasiłek, który jest tylko troszkę mniejszy od tej pracy, ale to już jest tak bardziej złożony problem.
Tak.
No nic takiego, co mnie strasznie wkurza, ale mimo wszystko ten drugi temat, który sobie wypisałem, chyba możemy podciągnąć troszkę pod zbieżność, bo ja sobie zapisałem jako drugą rzecz, że zapisałem sobie brak respektu do zasad współżycia społecznego we Francji.
A, wiem, o czym mówisz.
Od razu mi się przypomina, no więc ja to zaraz rozwinę, bo mam kilka przykładów, ale od razu mi się przypomina moja nauczycielka angielskiego, dobrze też tobie znana, mieszkająca na Starym Mieście w Nicei, która mi powiedziała, ona jest Amerykanką, drodzy słuchacze, i ona mi kiedyś powiedziała, że ona właśnie dlatego przeprowadziła się do Francji, że tutaj nikt nie respektuje tych zasad, że wszystko jest n'importe quoi, że wszyscy robią cokolwiek chcą, że jakby nie przejmują się tymi przepisami, że w Stanach ją to wkurzało, że tam wszyscy po prostu jak jest przepis, to tak będzie i koniec, a tutaj nie.
<laughs> Tak. Tak.
I teraz jak ja to rozwinę? Otóż widzisz, na przykład mam kilka konkretnych przykładów, takich bardzo mnie irytujących. Na przykład fakt, że Francuzi uwielbiają zablokować samochodem drogę.
Na przykład.
Na przykład w mieście wąska droga, stoi, jest obok piekarnia, stanie sobie na środku albo tak, że i tak na boku, ale i tak nikt nie przejedzie, bo on tylko leci po bagietkę. I to jest żaden problem. I oczywiście on nie poleci po bagietkę.
Tak.
On sobie spokojnie pójdzie, on sobie porozmawia ze wszystkimi po drodze.
Tak, właśnie o to chodzi, tak, że oni się nie śpieszą, <laughs> nie?
Nieważne, że droga zablokowana. Nie, nieważne, absolutnie.
Tak, że tak, wszyscy inni mają czekać. To jest to, tak.
Więc to mnie strasznie irytuje. Drugie, co sobie jeszcze wypisałem, już się aż zaczynam zacietrzewiać, słuchaj, <laughs> myśląc o tym, bo to mnie naprawdę wkurza.
No słyszę, to słyszę właśnie, no.
Nie podają godzin pracy, albo nawet jak są podawane, to ich po prostu nie przestrzegają lub nie aktualizują. I to nie tylko w internecie, ale też po prostu na drzwiach czasami jest napisane, pracujemy od do w jakimś tam sklepie czy punkcie usługowym.
Ale trzeba powiedzieć sobie, że jak sklep pracuje do 19, to powiedzmy naszym słuchaczom, To jak będą chcieli wejść za 15 siódma, to już mogą nie wejść, bo o 19 znaczy, że wszystkie kasy są już rozliczone, wszystko jest pozamykane i zamykamy drzwi sklepu, także
No to już nie ma szans, oczywiście, bo już się szykujemy do domu. <laughs> To prawda. Chociaż muszę Ci powiedzieć, że ja przez te wiele lat życia tutaj zacząłem to powolutku doceniać, z tego względu, że myślę sobie, no dobrze, ci ludzie też mają prawo przecież wyjść do domu punktualnie.
tak, absolutnie, ale mówię, że w porównaniu do naszych polskich realiów, tak, to jest to, było to dla mnie zaskoczeniem.
No tak. To na pewno, to na pewno. To prawda. No ale właśnie to, że ja idę i nie wiem, czy uda mi się gdzieś dotrzeć, bo godziny, które są podane w internecie, zupełnie nie mają nic do rzeczy, to mnie strasznie irytuje, że ja nigdy nie wiem, czy coś uda mi się załatwić, czy nie.
Tak.
Co więcej, bo mam jeszcze kolejny przykład w tym wątku wypisany. No, jestem ciekaw twojej opinii. A propos nierespektowania tych zasad współżycia, wypisałem sobie, że oni nie potrafią spacerować. Francuzi nie zejdą ci nigdy z drogi. Idą chodnikiem i oni idą na ciebie, na zderzenie. Oni ci nie ustąpią z drogi. Nie ma takiej w ogóle możliwości. I co więcej, znowu przywołana wcześniej już Amerykanka, ona też o tym z nią rozmawiałem i ona mi powiedziała, że też ją to wkurzało zawsze i ona kiedyś postanowiła przetestować, co się wydarzy, jak ona też nie zejdzie z drogi. Będzie szła na zderzenie na chodniku.
Aha.
I szła. I co się okazało? Francuzi się zatrzymali, uśmiechnęli i ją zagadali po prostu, zapytali, co słychać i tak dalej. Więc być może jest to metoda, żeby po prostu zagadać, oczywiście, jeżeli zna się język francuski.
A,
No nie wiem, ale mnie to strasznie irytuje.
no być może tak.
Dodam jeszcze tylko do tego, że oni tak samo na przykład blokują chodniki. Nie tylko idą, ale na przykład potrafią sobie stanąć na środku chodnika całą rodziną i sobie dyskutują, albo dwie starsze panie i sobie dyskutują i blokują cały chodnik, nie staną z boku. Często mam tak, ja chodzę do piekarni na przykład w Nicei, to w zasadzie codziennie, czy do sklepu. Chodnik zablokowany i sobie dyskusja po prostu się toczy. Nie zauważyłeś tego?
No tak, może nie, bo już od dawna nie mieszkam w mieście, więc <laughs> tak.
No tak, to prawda. No, nagrywamy w tej pięknej wsi u ciebie tutaj.
Ale być może tak jest, być może tak jest. Myślę, że to nierespektowanie przepisów to taka pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy wszędzie we Francji, to jest przechodzenie na czerwonym świetle.
A to akurat lubię, to mnie <laughs> nie denerwuje.
Lubisz to? Tak, ale no dla mnie na początku to było szokiem. Łącznie z tym, że nawet dzieci się bierze i uczy się przechodzenia na czerwonym świetle i potem one same przechodzą na tym czerwonym świetle, tak? To jest takie trochę niebezpieczne.
Byłem ostatnio w Budapeszcie i tam byłem zaskoczony, że wszyscy potulnie, grzecznie czekają na swoje światło. Te samochody jeżdżą.
Wiesz, że ja w Warszawie dostałam mandat za to, że przeszłam na czerwonym świetle?
<laughs> Nie było wytłumaczenia, że we Francji mieszkasz i tu można.
Nie, nie, nie było, że już się nauczyłam, <laughs> że można na czerwonym przechodzić.
To akurat lubię, to akurat lubię. Sam chodzę, sam dbam o swoje bezpieczeństwo. Staram się nie wchodzić oczywiście samochodom, kierowcom pod koła. To można powiedzieć, że to jest denerwujące oczywiście, bo jak się prowadzi samochód czy pojazd, to Francuzi potrafią wejść pod koła, bo uważają, że mają pierwszeństwo.
Tak. No właśnie tak.
To jest trochę niebezpieczne, tak.
Ja mam teraz taki właśnie odruch, jak jeżdżę po Polsce, że nawet jak mam zielone światło dla samochodów, to i tak zwalniam, bo bo myślę, że ktoś może wyjść, bo tak jeżdżę tutaj we Francji.
Mhm. No dobrze, ale uznajmy, że będzie to trochę bezpieczniejsze mimo wszystko niż jechać za szybko.
Tak.
<laughs> No dobrze, ja już trochę się uspokoiłem, ochłonąłem. Jak widać, to budzi we mnie ciągle emocje i jednak faktycznie mnie to denerwuje.
Tak.
<laughs> Jaki masz trzeci punkt?
No trzeci punkt mam taki, że no tak, tak mi się wydaje, że Francuzi tak, no nie wszyscy, ale dużo Francuzów narzeka.
Narzekam. Patrz, akurat w odcinku, w którym sobie narzekamy na Francję, mówisz o tym, że Francuzi narzekają, ale chyba masz rację.
Narzeka. Tak. Tak.
Chyba wszyscy narzekamy.
Że narzekają, że jak jest, no to wszyscy narzekają.
<laughs>
To jeśli chodzi o pogodę, to mi się wydaje, że zawsze wszyscy narzekają.
No, szczególnie na Lazurowym Wybrzeżu.
Jak jest ciepło, <laughs> tak.
Wystarczy jeden dzień bez słońca i już narzekamy.
Jak jest ciepło, to jest za ciepło, jak nie ma słońca, jest zimno, to już jest bardzo zimno. Narzekają na wiele rzeczy narzekają, bo tak czasami właśnie nie potrafią docenić tego, co mają, tak mi się wydaje. I to narzekanie, tu niedobre jedzenie, tu coś tam, tu jadą na wakacje, to nie mogą się przestawić, że w innym kraju się nie je o godzinie 12 <laughs> lunchu. Tak jak patrzę na takich moich francuskich znajomych, to tak trochę narzekają. Nie wiem, czy ty masz takie odczucia.
Okej. Wiesz co, ja sam dużo narzekam, <laughs> dlatego tak bardzo podoba mi się nagrywanie tego odcinka, więc jakoś nie czuję, żeby to mnie strasznie u nich wkurzało.
<laughs> Aha.
Myślę, że tak, to możliwe, potwierdzam.
Że są w średniej europejskiej.
Ale właśnie, ale chyba nie sądzę też, żeby jakoś specjalnie więcej.
Mhm.
Bardziej bym może szedł w ten wątek, który poruszyłaś na koniec, że rzeczywiście nie potrafią docenić, nie są do końca zadowoleni, a chyba mają dużo powodów, żeby być zadowoleni.
Mają bardzo wiele powodów, tak, żeby być.
Tak, tak. Czasami sobie myślę, że gdyby żyli na wschodzie Europy, gdzieś tam w Polsce, trochę jeszcze ileś tam lat temu, bo właśnie.
To jest mój argument, właśnie zawsze ten argument podaję ludziom, którzy strasznie narzekają. Mówię, no to szkoda, że nie pożyliście w takiej Polsce lat 70., 60., 80., kiedy nic nie było, nawet 90., nawet oczywiście z naszego dzieciństwa jeszcze mamy takie obrazki, których tutaj nikt nigdy no, nie widział i nie pamięta, tak?
No właśnie, właśnie. To jeszcze pewnie 90., jak ja byłem mały.
Więc nie jest w stanie tego docenić.
Tak jest.
Także to narzekanie, tak.
W porządku, to był twój trzeci punkt, prawda?
Tak.
Dobrze, no to mój trzeci punkt, ostatni punkt, bo czwartego o tej poczcie mnie już pozbawiłaś, takiego awaryjnego.
A twój trzeci punkt?
No widzisz, ja sobie znowu zapisałem coś związanego z internetem, to też potwierdza, że ja wszystko załatwiam mailowo, internetowo, zamiast telefonicznie, osobiście.
A, tak. Tak.
To w złym kraju rzeczywiście chyba zamieszkałem. Mianowicie nieintuicyjne systemy internetowe. Ja nie wiem, jak to Francuzi projektują i kto to projektuje, komu oni to zlecają i dlaczego ludzie biorą za to pieniądze. Mam przykład w ogóle z ostatnich dni. Otóż moje mutuelle, czyli, drodzy słuchacze, takie dodatkowe ubezpieczenie zdrowotne, które we Francji mamy, Ja tam jestem u nich od lat.
Tak.
I mam tam konto oczywiście i tonę papierów, konto prawdziwe takie, no jak gdzieś tam w jakimś biurze są moje dokumenty, ale poza tym oczywiście konto internetowe, gdzie mogę wszystko sobie sprawdzić, że oni mi tam zwracają za leczenie i tak dalej.
Tak.
I dotychczas cała wymiana, korespondencja szła po prostu przez to konto. Ja mam tam login, hasło, no wszystko działało. Ale nagle w tym roku oni wprowadzili coś takiego, co się nazywa jakimś fortem, kofrem, już sam nie wiem, bo to jakieś coffre się nazywa, cholera wie.
Tak.
W każdym razie, tak, o, dokładnie, safe, brakowało mi słowa, dziękuję.
Czy taki safe, no.
I w każdym razie oczywiście no, nie ma opcji, żebym ja z niego skorzystał, mając już tam login i hasło. Nie. Po pierwsze, dlaczego oni to zrobili? Po to, żeby wymieniać ze mną korespondencję, więc oni teraz tam wrzucają wiadomości, które chcą mi przesyłać.
Tak.
I ja nie mogę ich czytać, jeżeli nie zarejestruję się tam, czyli muszę zrobić osobne konto, mimo że jestem w ich systemie.
Mhm.
I co więcej, i to mnie najbardziej irytuje, ja tam założyłem konto, czyli no, wyobraźcie sobie, słuchacze, moi drodzy, w sensie na pewno wyobraźcie sobie to następująco. Wchodzimy na stronę internetową, logujemy się, podajemy, rejestrujemy się, podajemy e-mail, hasło, jakieś tam dane, mimo że oni już to wszystko mają, że mamy u nich konto. No i następnie chcecie korzystać. Ale nie, no nie ma opcji, ponieważ dostajecie maila, że dziękujemy za rejestrację, twoje konto aktywujemy, jak je sprawdzimy.
I co? Nie.
I ja nie mogę uwierzyć, po prostu czekałem chyba z półtora tygodnia czy 2 tygodnie, a w tym czasie 3 jakieś wiadomości mi przysłali, do których nie miałem dostępu, nie wiedziałem, o co chodzi. I dopiero chyba w ogóle wczoraj albo dzisiaj rano dostałem maila, że moje konto ktoś oczywiście wajchę przełożył w systemie, sprawdził i po prostu aktywował moje konto i rzeczywiście,
No widzisz, to się chyba wiąże z tym, co ja, że ktoś musi mieć pracę i właśnie to, że to wszystko są jakieś procedury dziwne, nie wiadomo jakie utrudniające sobie życie.
że ktoś musi mieć pracę.
No ciesz się, że ci nie wysłali listem, bo tak, w banku tak jest, że wysyłają listem, więc tak.
A tak, to w banku się zdarzało. Już o bankowości nic nie mówię, bo mam o tym osobny odcinek. <laughs> Ja nie mogę po prostu w to uwierzyć, że oni tak sobie komplikują.
My dzisiaj próbowaliśmy kupić pralkę przez godzinę na stronie ogólnodostępnej francuskiej, nie reklamując, no taki francuski MediaMarkt. Niemożliwość zapłacenia kartą przez 3 różne karty. Więc no nie wiem, kto <laughs> robi te strony internetowe.
Naprawdę, ja nie wiem, gdzie oni to zlecają i kto bierze za to pieniądze i dlaczego, ale to jest irytujące. Takich przykładów mógłbym mnożyć i mnożyć, ale miały być po 3, a ja widzę, że już się rozkręcamy. Ja już szczególnie <laughs> wchodzę w tą nutę.
Tak. Ja mam czwarte, które jest takie...
Ja chętnie go posłucham, nim zakończymy.
Tak, bo to jest takie życiowe, już powoli się do tego przyzwyczajam. Na szczęście mogłam się trochę od tego odzwyczaić, a mianowicie to całowanie we Francji.
O!
Na dzień dobry, na do widzenia. Pamiętasz, mówiliśmy kiedyś o tym.
Pamiętam, jakby wiesz, no może jest pandemia i już mało całujemy, <laughs> ale podobno wraca.
I już się mało całujemy, tak.
Podobno już znowu wszyscy wracają do całowania.
Podobno niestety już się wszyscy wracają. Jakby nie mam problemu naprawdę całować się z rodziną i tak dalej, ale z tymi nieznajomymi, których czasami nawet
Mnie tylko irytuje, że nie wiem, czy 2 całusy, czy 3, to mnie wkurza.
no tutaj to 2, tu akurat 2, no jak pojedziesz gdzieś dalej, to pewnie 3 albo nawet i 4, więc to tak.
<laughs> No właśnie, więc już tak. Zależy, kto skąd jest.
To tak mnie to tak, to taki przykład z życia codziennego, który gdzieś tam, no przyzwyczaiłam się do tego, to prawda, ale cieszę się, że pandemia trochę to przystopowała.
Tak, to prawda. No dobrze, to mamy to. Mamy. Trochę ponarzekaliśmy sobie na Francję pod koniec roku, bo nagrywamy to pod koniec listopada.
No ale ogólnie żyje nam się tutaj dobrze.
Ale właśnie, oczywiście, myślę, że niebawem nagramy odcinek, co po prostu lubimy we Francji, co nas szczególnie tutaj trzyma w tym kraju.
Tak, oczywiście. Za co cenimy ten kraj i Francuzów.
Dokładnie, więc dla przeciwwagi będzie taki fajny odcinek, bardzo, bardzo pozytywny.
Bo cenimy za wiele rzeczy cenimy.
No nie, to wrócimy do początku. No jest naprawdę, nie było mi wcale tak łatwo wybrać 3 rzeczy, które mnie naprawdę wkurzają, o których naprawdę będę mógł coś więcej powiedzieć niż jedno zdanie.
Tak. No.
Więc nie jest tak źle w tym kraju.
No nie, nie jest tak źle. Nie jest tak źle.
Tymczasem dziękuję Ci bardzo serdecznie, Dominika, za ten wspólny odcinek. Jakieś ptaki się zlatują, słońce zachodzi, więc chyba czas ogrzać się przy kominku.
Tak. Czas wejść do środka, tak. Czas wejść do środka. No i co? I słyszymy się i słyszymy się następnym razem.
Następnym razem, tak, kolejne odcinki w przygotowaniu.
Dziękujemy naszym słuchaczom za wysłuchanie tego odcinka.
Dokładnie. Do usłyszenia następnym razem.
Dziękujemy, pa.
To był 56. odcinek mojego podcastu o życiu we Francji. Moim gościem była Dominika, którą mam nadzieję już dobrze znacie. Warto zerknąć na stronę internetową Dominiki, wycieczkidofrancji.pl. Wszystkie przydatne linki macie w notatkach do tego odcinka. A jeżeli chcecie podzielić się ze mną tym, co was wkurza, co was denerwuje we Francji, możecie pisać do mnie na adres tomek@lazurowyprzewodnik.pl. Nie zapomnijcie subskrybować tego podcastu, bo w przygotowaniu są już kolejne odcinki, do których wysłuchania już teraz serdecznie Was zapraszam. Z tej strony Tomasz Bobrowski. Do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam. Nie zapomnij odwiedzić strony lazurowewybrzeże.pl.